Jesteśmy kilka dni przed premierą i to jest bardzo dziwne, jak cicho tu jest, ale przynajmniej możemy nagrać dla Was w spokoju wstępniaka. Dzisiaj ktoś, o kogo bardzo długo już pytacie, tytułowe role Małgorzaty, specjalnie dla Was.
Praca aktora pierwszoplanowego, akurat w tej produkcji mam szczęście grać Małgorzatę. I również w tej produkcji polega na tym, że tak naprawdę musimy stworzyć postać na podstawie klasyki literatury. I jest do tego wszystkiego jakby przygoda z, z materiałem, który powstaje tak naprawdę od podstaw na nas, na naszych oczach. Mamy tutaj całe grono realizatorów, z którymi współpracujemy i z którymi po prostu tworzymy ten spektakl od samego początku. To jest prapremiera światowa, tego jeszcze nigdy nie było. I nas bardzo cieszy to, że mamy bardzo duży wpływ, naprawdę duży wpływ na, na, na po prostu tworzenie tych postaci, na dialogi, na muzykę, że trochę możemy się w tym rozgościć jak u siebie.